Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj na moim kanale kolejne pyszne danie i tym daniem będzie ryba smażona w cieście tempura. Mam już rybę w normalnym cieście, mam rybę smażoną w mące, mam rybę po grecku, mam rybę świąteczną, mam karpia, a więc mam już parę gatunków, czy parę sposobów robienia ryby. Będzie naprawdę bardzo smaczna, chrupiąca przede wszystkim. I że ostatnio byłam u moich przyjaciół i dostałam od nich fileta i to jest filet z pstrąga. Ale to nie jest ten taki wąski pstrąg, tylko to jest ten taki pstrąg łososiowy. Te pstrągi są większe i dla mnie są bardziej intensywne w smaku, ponieważ ci moi znajomi oglądają mój kanał i chciałabym im pokazać, jak można zrobić w cieście tempura. Nie wiem, czy już robili oni, ale jeżeli będą widzieli, to żeby wiedzieli, że to jest po prostu ich rybka, za którą bardzo dziękuję. Ola, dankeschön. Ja również przyprawię solą, pieprzem, nawet dam troszeczkę cebuli. I nie obawiajcie się, naprawdę przyprawcie, niech postoi z godzinkę chociaż, czy nawet pół, będzie dużo lepiej smakowała. Oczywiście takie ciasto się robi bardzo szybko i ono jest jakby z normalną mąką połączone z mąką kukurydzianą. Wlewamy na patelnię olej albo w garnku jakimś, ponieważ to musi być smażone już troszeczkę w głębszym oleju. Wtedy lepiej będzie smakowało i Wam się nie spali. Nie może być smażone na suchej patelni, tak się smaży normalną rybę. Dlatego na ten przepis zapraszam Was bardzo serdecznie i oczywiście jak Wam się przepis spodoba, jak można prosić o łapki, o suby, o komentarze. Będę się bardzo cieszyła. Zapraszam. Zapraszam Was, kochani, na mój kanał, na te playlisty, które mam porobione, mam już posortowane troszeczkę na dania świąteczne, na zupy, na ciasta, na ryby, naprawdę na kaczki, na gęsi, jak mówiłam, a więc naprawdę surówki, sałatki, polska warzywna, galaretki. Na moim kanale można już bardzo dużo fajnych dań znaleźć. Jestem już 3 lata na YouTubie, a więc mam nadzieję, że coś tam zawsze dla siebie znajdziecie. Jak najbardziej smażycie sobie takiego w mące, a ja Wam dzisiaj chciałam pokazać właśnie w tej tempurze. Jeżeli by były jakieś ości gdzieś, to oczywiście trzeba wyciągnąć. Tutaj chyba coś jest.
Widzicie, to są ości. Wam powiem, że w rybie, jeżeli podajemy rybę, nie powinno być ości. Jeżeli ryba jest w całości, no to jest wiadomo, że to jest ryba w całości i ma ości. A więc tutaj nacinam, tu od dołu i jadę jakby tak po skórze. Widzicie? I wtedy mam fileta bez skóry. Tu jest skóra, a tutaj jest ten filet bez skóry. Pokroję w paski i tutaj również może się przytrafić, że wyczujemy jaką ości. Czy dla starszych, czy dla dzieci, jak robimy, to na pewno musimy się upewnić, czy nie ma ości. Możemy również zrobić na mniejsze kawałki. Wtedy Wam się fajnie usmaży. Teraz muszę tą rybę sobie przyprawić. Potrzebuję około pół łyżki soli na te 700 gram ryby. I solimy z obu stron i z pół łyżeczki pieprzu czarnego. I również z obu stron możemy również dać paprykę słodką. Nie obawiajcie się przyprawiać, naprawdę będzie smaczne. I jeżeli ktoś lubi, możecie dać troszeczkę ostrej. To, co ja nie daję, kochani, to jest cebulka. Również do karpia, jak smażę na święta, czy niekoniecznie na święta, daję cebulę, żeby ten smak był jakby jeszcze lepszy. I będzie lepszy, naprawdę, uwierzcie mi, będzie smaczny. Przełożę teraz tutaj do miski i możemy sobie jeszcze wymieszać i odstawić na chociaż pół godzinki, do godzinki. Bez cebuli smażę. I teraz to sobie stoi, a ja przejdę do zrobienia sobie tego ciasta tempury. Mąka kukurydziana 5 łyżek, jak również mąka pszenna Również 5 łyżek. To, co ja również daję, to z pół łyżeczki soli. Ja też lubię, że to smakowało. Troszeczkę papryki możemy dać. Nie musimy. Troszeczkę pieprzu. Jedno całe jajko. Tutaj mam wodę gazowaną i ta woda jest bardzo zimna. Ja ją trzymałam w lodówce. Około pół szklanki. Tej samej szklanki wody zimnej i wlewam teraz i mieszam. Ja również dam ze 3 kostki lodu jeszcze. I mieszam. Tak to już wygląda. Proszę zobaczyć, ładnie się rozpuściło, nie ma żadnych grudek. I tak ma być. I ja teraz to ciasto wstawiam do lodówki. Ono sobie czeka, aż ta ryba mi postoi i zacznę smażyć na obiad już. Teraz to, co mogę zrobić, to obtoczę sobie tą rybę w mące. Pokażę Wam. I kładę tu i ona czeka już na smażenie. I gotowa już do smażenia w tej tempurze. Oczywiście nalałam sobie tutaj dobrą szklankę oleju rzepakowego i on mi się teraz grzeje. Teraz muszę sobie zmierzyć temperaturę. Olej musi być naprawdę rozgrzany, tak jak na pączki. Około 180-200 stopni. Wkładamy sobie, moczymy w tym cieście i na patelnię. Możemy teraz troszeczkę zmniejszyć, żeby nam nie był ten olej za gorący. Możemy ten pierwszy już obrócić, jak olej jest za gorący, żeby nam się nie spaliło. Spalić się nie może. A więc olej musi mieć około 180-200 stopni maksymalnie. I starczy na razie.
Już obracam te pierwsze kawałki. Możemy również obrócić dwa razy, nie przeszkadza. I proszę zobaczyć, 4 minutki mijają już. Ja muszę wyciągnąć jeden kawałek ryby, żeby zobaczyć, czy już jest usmażona. Tak powinniście zrobić również. I proszę zobaczyć, rybka pięknie usmażona już, widzicie, soczysta, pięknie pachnie, a więc szybciutko wyciągam resztę już. 5 minut wystarczyło. Oczywiście ściągamy to i następna porcja. Zmierzę jeszcze raz, zobaczę, jak wygląda. I mając taki termometr, to zawsze wiemy, czy zmniejszyć troszeczkę, czy zwiększyć. Coś pysznego. Soczysta, naprawdę smaczna, nieprzesłona, naprawdę nie pieprzna. W tej porcji również wyciągam najpierw jeden kawałek mały, żeby zobaczyć, czy już jest usmażona. Ona nie może być w środku surowa, ale nie może być wysuszona, dlatego około 5 minut maksymalnie. Zapraszam, kochani, Was bardzo serdecznie do zrobienia takiej rybki sobie. Naprawdę coś pysznego. I teraz sobie wyłożę tą rybę tutaj i taką rybkę możemy podawać teraz na stół, dla gości, dla siebie. Cebula, co tutaj została, kochani, obsypujemy mąką i również możemy w tempurze i tutaj usmażyć. Usmażcie ją mniejsze i mieszam. I minutka gotowa. I ściągamy już ten papier cewa na ten papier kuchenny. Teraz jeszcze Wam pokażę. Widzicie? To ciasto tempura usmażone. Można również zjeść, jeżeli Wam zostanie. Do tego cebulka już usmażona. Minuta wystarczyła. Super. Tak już wygląda ta ryba w cieście tempura. Tutaj mamy jeszcze kawałki tej tempury, parę kawałków cebulki, a ta reszta to już jest ryba.
I zobaczcie, kochani, wszystko Wam pokazałam do tej rybki, ale to, co chciałabym Wam jeszcze pokazać, to moją sałatkę, którą ponownie zrobiłam teraz na jesień. Jest tak dużo kapusty, kapusta jest tania i zrobiłam tą sałatkę słodko-kwaśną. I Wam powiem, że ta sałatka również jest bardzo, bardzo smaczna. I do ryby, widzicie, już smażę rybę i mam danie gotowe. Super.